W dzisiejszym Teraz Biznes i Świat Amerykanie wysłali na Bliski Wschód armię tak dużą jak przy inwazji na Irak. Wojna z Iranem może wybuchnąć na dniach. Z drugiej strony korporacje nie zwalniają tempa. Mimo kontrowersji z AI, spadających wycen firm inwestujących w sztuczną inteligencję, te nie zwalniają tempa. Budują mega centra danych. Słowacja ma poważny problem. Staje się buforem dla europejskich przestępców. Sam Altman, właściciel OpenAI, już oficjalnie mówi, że do 2028 roku powstanie superinteligencja, czyli tak zwany supermózg, i że Chiny mogą tę walkę wygrać. Wszystko to dla Was omówimy w dzisiejszym materiale. Zapraszam.
Teraz biznes. Przeglądamy rynki za ciebie, żebyś wiedział szybciej.
Jeśli myślicie, że to kolejne medialne straszenie wojną na Bliskim Wschodzie, to usiądźcie wygodnie, bo tym razem nie mówimy o ostrzeżeniach, tylko o 78 myśliwcach w powietrzu, chińskich okrętach szpiegowskich śledzących amerykański lotniskowiec i doradcach Białego Domu, którzy dają 90% szans na wojnę w ciągu kilku tygodni. Brzmi jak scenariusz thrillera politycznego. Ale niestety to nie są tylko nagłówki. Według informacji podawanych przez Axios, operacja USA przeciwko Iranowi nie miałaby nic wspólnego z chirurgicznym uderzeniem. Mówimy tu o trwającej wiele tygodni kampanii, która bardziej przypomina pełnoskalową wojnę niż punktową akcję. I co istotne, byłaby to wspólna operacja Stanów Zjednoczonych i Izraela o znacznie większym zakresie niż 12-dniowy konflikt z czerwca ubiegłego roku. W tle mamy coraz bardziej nerwowe ruchy wojskowe. Iran prowadzi ćwiczenia w cieśninie Ormuz, Zatoce Omańskiej i na Morzu Arabskim i nie robi tego sam. Obok Irańczyków ćwiczą Rosjanie i Chińczycy. Na wodach pojawił się m.in. niszczyciel typu 055 CNS Nanchang, jeden z najnowocześniejszych okrętów chińskiej marynarki. A skoro o Chinach mowa, w regionie operuje także chiński statek badawczy Dayang Yinhao, znany jako Ocean 1. Oficjalnie bada dno morskie, nieoficjalnie śledzi ruchy lotniskowca USS Abraham Lincoln. Do tego Pekin ma rozmieszczać satelity i środki wywiadu morskiego, które monitorują każdy większy ruch wojsk USA. Jeśli dojdzie do wojny, Iran prawdopodobnie będzie miał dostęp do tych danych, a to oznacza, że element zaskoczenia, tak kluczowy w operacjach lotniczych, może być mocno ograniczony.
See the United States bringing the Gerald Ford aircraft carrier back to the Mediterranean.
Widzimy, że Stany Zjednoczone przenoszą lotniskowiec Gerald Ford z powrotem na Morze Śródziemne.
If people recall, the Ford went from the Mediterranean to the Caribbean to take part in the operation to kidnap Nicolas Maduro, and now they're sending it back.
Jeśli ktoś pamięta, Ford został wcześniej przesunięty z Morza Śródziemnego na Karaiby, by wziąć udział w operacji mającej na celu uprowadzenie Nicolasa Maduro. A teraz znów jest odsyłany z powrotem.
So you already have an aircraft carrier there.
Skoro jeden lotniskowiec już tam jest, to po co wysyłać kolejny, przemieszczając go przez pół świata, jeśli nie zakłada się, że naprawdę będzie potrzebny?
Why are you going to extend this other aircraft carrier, have it go halfway around the globe, if you don't think you're really going to need it? I mean, so all this, I think, is really a preparation for war.
Moim zdaniem wszystko to wygląda na przygotowania do wojny. A jedynym sposobem, by jej uniknąć, i na tym etapie wydaje się to najbardziej prawdopodobne, jest kapitulacja Iranu.
And the only way to avoid war, I think, at this point, or the likely way to avoid war at this point, is by the Iranians to
Tymczasem Stany Zjednoczone w ciągu zaledwie 72 godzin przerzuciły w region Bliskiego Wschodu 78 myśliwców F-16, F-22 i F-35. Do tego 40 samolotów tankowania powietrznego i 6 maszyn AWACS. To nie jest demonstracja siły na potrzeby konferencji prasowej. To logistyka pod dużą operację. W Izraelu nastroje są równie poważne. Były szef wywiadu wojskowego IDF sugerował, że dwa razy zastanawiałby się przed wyjazdem z kraju w najbliższy weekend. A jeden z doradców prezydenta Donalda Trumpa mówił wprost, że istnieje 90% szans na realne działania w najbliższych tygodniach. I tutaj dochodzimy do najbardziej ironicznego elementu całej układanki. Prezydent Trump, który miałby dać ostateczny sygnał do rozpoczęcia operacji, kilka dni wcześniej zainaugurował w Waszyngtonie Radę Pokoju. Tak, dobrze słyszycie. Rada Pokoju w momencie, gdy świat zastanawia się, czy za kilka dni zobaczy na nagłówkach gazet pierwsze naloty.
Now is the time for Iran to join us on the path that we'll complete what we're doing.
Teraz jest moment, by Iran dołączył do nas na drodze, którą wyznaczyliśmy. Jeśli się przyłączy, świetnie.
If they join us, that'll be great. If they don't join us, it'll be great.
Jeśli nie, też dobrze, ale będzie to zupełnie inna droga.
It'll be a very different path.
Iran nie może dalej zagrażać stabilności całego regionu.
Cannot continue to threaten the stability of the entire region.
Musi zawrzeć porozumienie. A jeśli do tego nie dojdzie, cóż, można to zrozumieć.
They must make a deal. Or if that doesn't happen, I can understand if it doesn't happen, it doesn't happen.
Jeśli się nie stanie, to się nie stanie, ale wtedy wydarzą się złe rzeczy.
Bad things will happen.
Pytanie, które dziś zadają sobie analitycy, nie brzmi czy, ale kiedy i jak szeroko rozleje się ten konflikt. Czy będzie to kontrolowana operacja powietrzna, czy początek regionalnej eskalacji z udziałem mocarstw? Cieśnina Ormuz to przecież kluczowy szlak dla światowego rynku ropy. Wystarczy kilka rakiet, by ceny surowców wystrzeliły szybciej niż myśliwce F-22. Mamy krytyczny moment i wojna może wybuchnąć w każdej chwili, co pokazuje prasa. W obliczu globalnych kryzysów najlepszą strategią jest dywersyfikacja, także podatkowa. IKE w XTB pozwala mi zyskać całkowite zwolnienie z podatku od zysków kapitałowych. Z kolei regularne wpłaty na IKZE obniżają kwotę, jaką co roku pobiera ode mnie fiskus. Dowiedz się więcej, klikając w link w opisie. Poszukujesz zaufanej inwestycji w segmencie premium? Sand by Resort to luksusowy apart hotel położony 50 metrów od plaży w Dźwirzynie, w sąsiedztwie Kołobrzegu, jednej z najbardziej rozpoznawalnych lokalizacji nadmorskich. Projekt oferuje pełną infrastrukturę hotelową: basen, strefę spa, restaurację, siłownię, kids club oraz zaplecze konferencyjne, co sprzyja całorocznemu zainteresowaniu najmem. Ponad 75% apartamentów posiada widok na morze. To połączenie funkcji wypoczynkowej i inwestycyjnej z potencjałem zwrotu do 8% rocznie. Dla pierwszych 60 klientów, którzy wypełnią formularz i zdecydują się na zakup apartamentu, 8% będzie gwarantowane i to od dnia pierwszej wpłaty.
czyli również na etapie budowy. Szczegóły dostępne są po zeskanowaniu kodu QR lub poprzez link w opisie. Liczba apartamentów jest mocno ograniczona. Mało kto jeszcze zdaje sobie z tego sprawę, ale właśnie teraz największe korporacje technologiczne świata uruchamiają największą falę inwestycji w historii nowoczesnej gospodarki, a jej skala zaczyna przekraczać możliwości państw narodowych. To już nie są plany rozwojowe ani strategia na przyszłość. To jest wabank, gra o dominację w sztucznej inteligencji, chmurze obliczeniowej i kontroli nad infrastrukturą cyfrową świata. Amazon, Google, Meta i Microsoft wchodzą w 2026 rok z budżetami inwestycyjnymi, które łącznie sięgają 650 lub nawet 700 miliardów dolarów rocznie. Dla porównania to więcej niż roczny PKB krajów takich jak Belgia czy Szwecja. Amazon sam zapowiedział, że w 2026 roku wyda około 200 miliardów dolarów, głównie na centra danych, infrastrukturę AI, własne chipy, robotykę logistyczną i rozbudowę AWS. To oznacza wzrost wydatków kapitałowych o blisko 50% rok do roku i bezprecedensową ekspansję fizycznej infrastruktury cyfrowej. Setki nowych data center w USA, Europie i Azji, wymagających gigantycznych ilości energii i wody do chłodzenia. Google, czyli Alphabet, idzie jeszcze ostrzej. Według zapowiedzi spółka planuje podwojenie CAPEX-u do poziomu 180 miliardów dolarów w 2026 roku, koncentrując się na centrach danych pod AI, rozwój Google Cloud oraz własnych procesorów TPU. To jest sygnał, że Google nie zamierza oddać pola ani Microsoftowi, ani Amazonowi w wojnie o rynek sztucznej inteligencji i przetwarzania danych, nawet jeśli oznacza to chwilowy spadek marż i nerwowość inwestorów.
To see real demand, and we are constrained in our ability to serve that demand.
Widać realny popyt, ale nasze możliwości jego zaspokojenia są ograniczone.
So, and given the potential of this technology, the excitement is very rational.
Biorąc pod uwagę potencjał tej technologii, entuzjazm jest całkowicie uzasadniony. Jednocześnie prawdą jest, że w takich cyklach inwestycyjnych zdarzają się momenty, gdy jako cała branża nieco przesadzamy.
It's also true when we go through these investment cycles, there are moments we overshoot, right, collectively as an industry.
Możemy dziś spojrzeć wstecz na rozwój internetu. Niewątpliwie doszło wtedy do nadmiernych inwestycji, ale nikt nie kwestionuje jego przełomowego znaczenia, ani ogromnego wpływu na świat.
We can look back at the internet right now. There was clearly a lot of excess investment, but none of us would question whether the internet was profound or did it drive a lot of impact.
Internet fundamentalnie zmienił sposób, w jaki funkcjonujemy cyfrowo. Spodziewam się, że z AI będzie podobnie.
So fundamentally changed how we work digitally as a society.
A więc ten entuzjazm jest racjonalny, choć w takich momentach pojawiają się też elementy irracjonalności.
I expect AI to be the same. So I think it's both rational and there are elements of irrationality through a moment like this.
Żadna firma nie będzie na to odporna. My również. Jeśli zainwestuje się zbyt dużo, trzeba będzie później przejść przez etap dostosowania.
No company is going to be immune, including us. If you overinvest, we'll
Najbardziej ryzykowną grę prowadzi jednak Meta. Mark Zuckerberg ogłosił, że spółka planuje wydać ponad 135 miliardów dolarów, a w dłuższym horyzoncie nawet setki miliardów na budowę infrastruktury pod tak zwaną superinteligencję. Mówimy o centrach danych o łącznym zapotrzebowaniu energetycznym ponad 100 gigawatów, czyli kilkukrotnie więcej niż całe zużycie prądu w Polsce. Meta tworzy do tego osobną strukturę Meta Compute i otwarcie mówi o inwestycjach we własne źródła energii, w tym małe reaktory jądrowe. Problem polega na tym, że Meta nie ma dziś kluczowej przewagi technologicznej w AI, jaką mają konkurenci, a mimo to stawia wszystko na jedną kartę, licząc, że skala infrastruktury pozwoli jej dogonić liderów.
Naszym pierwszym celem i ambicją jest stworzenie osobistej superinteligencji, czyli oddanie jej w ręce każdego człowieka.
What we're trying to build. Our ambition is to build personal superintelligence, which means putting superintelligence in the hands of everyone.
Dysponujemy platformą, z której codziennie korzysta 3,5 miliarda osób, co daje nam znaczącą przewagę.
We've got a platform that serves 3.5 billion people every day, so we have some real advantages there.
Przeznaczamy ogromne środki na budowę potężnych centrów danych oraz infrastruktury energetycznej niezbędnych do urzeczywistnienia tej wizji.
And we are spending a lot of money to build the massive data center and power infrastructure necessary to bring that vision to fruition.
Jesteśmy przekonani, że dzięki odpowiednim modelom i właściwym produktom uda nam się stworzyć osobistą superinteligencję.
And we're confident that with the right models and the right products, we're going to be able to build.
Microsoft, choć mniej medialny, również dokłada do tego wyścigu ponad 100 miliardów dolarów, głównie na rozwój Azure, integrację AI z produktami biznesowymi i dalszą ekspansję infrastrukturalną. To, co łączy wszystkie te firmy, to jedno. AI przestało być softwarem, a stało się przemysłem ciężkim. Beton, stal, prąd, woda, sieci przesyłowe i dostęp do ziemi są dziś równie ważne jak algorytmy. Rynek finansowy zaczyna to dostrzegać i reaguje nerwowo, bo inwestycje są natychmiastowe, a zwrot z nich odłożony w czasie i dość niepewny. Ale dla Big Techu to nie jest już kwestia zysków kwartalnych, to walka o to, kto będzie kontrolował cyfrową infrastrukturę świata przez kolejne dekady. I właśnie dlatego te mega inwestycje korporacji to nie jest zwykły news technologiczny. To zmiana architektury globalnej gospodarki, która będzie miała wpływ na ceny energii, rynek pracy, politykę klimatyczną i geopolitykę. A to dopiero początek tej historii. Na Słowacji biją dziś alarmowe dzwony, a ostrzeżenia płyną już nie tylko z mediów, ale wprost z instytucji Unii Europejskiej. Szefowa Prokuratury Europejskiej Laura Codruta Kövesi nie pozostawia wątpliwości. Słowacja stała się jednym z głównych europejskich hubów przemytu pieniędzy pochodzących z przestępczości, przede wszystkim z oszustw vat. Według danych EPPO aż 1/3 wszystkich badanych w Unii przypadków wyłudzeń VAT ma bezpośrednie lub pośrednie powiązania ze Słowacją, mimo że kraj ten stanowi zaledwie ułamek unijnej populacji. To właśnie przez słowackie struktury finansowe mają przechodzić środki wykorzystywane później do handlu narkotykami, bronią i ludźmi, a także do prania pieniędzy na masową skalę. Straty dla Unii Europejskiej z tytułu samych oszustw VAT sięgają nawet 50 miliardów euro rocznie.
Eksperci i dziennikarze śledczy nie mają wątpliwości, że obecna sytuacja nie jest dziełem przypadku, lecz skutkiem decyzji politycznych podejmowanych w ostatnich latach, głównie zarządów premiera Roberta Fico, wielokrotnie łagodzono przepisy karne dotyczące przestępstw podatkowych. Ograniczono odpowiedzialność karną za wyłudzenia, a równocześnie likwidowano wyspecjalizowane instytucje zajmujące się walką z korupcją i przestępczością gospodarczą. Zdaniem obserwatorów to właśnie te zmiany sprawiły, że Słowacja zaczęła być postrzegana nie jako pełnoprawny partner w UE, lecz jako kraj wysokiego ryzyka, politycznie izolowany, coraz mniej wiarygodny i atrakcyjny dla grup przestępczych.
Do you think that if someone changed the law, that the corruption is not prohibited, that really misusing
Czy uważa pan, że jeśli ktoś zmieni prawo tak, by korupcja przestała być zakazana, to nadużycia, na przykład wykorzystywanie stanowiska, przestaną być problemem? Wtedy właściwie można by robić, co się chce.
EU funds, it's not prohibited?
To przecież nadal byłoby bezprawne.
You can do everything what you want.
Czy widzi pan taką sytuację na Słowacji?
It's really legal.
Jest tam znacznie lepiej niż na Węgrzech, które często krytykujemy.
Do you think that situation in Slovakia, it's much more better than in Hungary, what we are criticizing a lot of Slovakia government, what is stealing the money every day?
Natomiast słowackiemu rządowi wielokrotnie zarzucamy, że każdego dnia defrauduje publiczne pieniądze.
Ten obraz pogłębia fakt, że Bratysława, niegdyś ważny punkt europejskiej dyplomacji, dziś znika z mapy oficjalnych wizyt i forum współpracy. Rozpada się V4, maleje liczba spotkań na najwyższym szczeblu, a Słowacja coraz częściej trafia do europejskich raportów nie jako przykład stabilności, lecz raczej jako ostrzeżenie. W tle wciąż powraca cień zabójstwa dziennikarza śledczego Jana Kuciaka, który badał powiązania polityki, biznesu i oszustw podatkowych, a którego sprawa do dziś pozostaje symbolem bezkarności i systemowych patologii. Słowacja znalazła się na niebezpiecznym kursie, gdzie polityczna izolacja, osłabienie państwa, prawa i tolerowanie finansowej szarej strefy zaczynają się wzajemnie napędzać. I coraz trudniej będzie ten problem zamiatać pod dywan, bo jego skutki odczuwalne są już daleko poza granicami samej Słowacji. Wyobraźcie sobie, że za 3 lata centra danych będą miały więcej mocy intelektualnej niż wszystkie ludzkie mózgi razem wzięte. Brzmi jak teaser nowego sezonu Black Mirror. Tylko to jest naprawdę. To prognoza człowieka, który stoi na czele firmy budującej najpotężniejsze modele AI na świecie. Podczas India AI Impact Summit 2026 CEO OpenAI Sam Altman powiedział wprost: w ciągu kilku lat możemy zobaczyć wczesną superinteligencję, a około 2028 roku centra danych mogą posiadać większą moc intelektualną niż suma ludzkich mózgów na Ziemi. I to nie była luźna metafora rzucona dla nagłówków. Altman mówił o wykładniczym wzroście mocy obliczeniowej, gigantycznych inwestycjach w infrastrukturę oraz o tym, że tempo rozwoju AI jest dziś szybsze, niż większość ludzi jest sobie w stanie wyobrazić. Altman podkreślał, że nie chodzi o reckless acceleration, czyli tak zwane bezmyślne przyspieszenie. Mówił o iteracyjnym wdrażaniu, czyli stopniowym wypuszczaniu coraz potężniejszych modeli, testowaniu ich w realnym świecie i poprawianiu błędów na bieżąco. To ciekawy kontrast wobec narracji, że Dolina Krzemowa pędzi bez hamulców. Altman twierdzi, że właśnie publiczne wdrażanie modeli, takich jak ChatGPT, pozwala uczyć się szybciej i bezpieczniej. A skala? W Indiach ChatGPT ma ponad 100 milionów użytkowników tygodniowo.
Uważamy, że od pierwszych wczesnych wersji prawdziwej superinteligencji może dzielić nas zaledwie kilka lat. Jeśli mamy rację, to do końca 2028 roku większa część światowego potencjału intelektualnego może znajdować się w centrach danych, a nie poza nimi. To niezwykle śmiałe stwierdzenie. Oczywiście możemy się mylić, ale sądzę, że warto potraktować tę możliwość bardzo poważnie.
Indie według Altmana rozwijają się w AI w zawrotnym tempie i mogą stać się jednym z kluczowych centrów tej rewolucji. Co ważne, Altman nie owijał w bawełnę, jeśli chodzi o geopolitykę. Powiedział, że Chiny rozwijają AI niesamowicie szybko. To nie jest już wyścig startupów, to wyścig mocarstw. Mamy więc USA, dynamiczne Indie i naprawdę rozpędzone Chiny. A w tle pytanie, kto pierwszy osiągnie realną przewagę technologiczną. Od tego może zależeć przyszłość nas wszystkich. Altman przyznał, że obawy o utratę miejsc pracy także są realne.
Technologia zawsze powoduje zakłócenia w zatrudnieniu. Zawsze znajdujemy nowe i lepsze rzeczy do roboty. Ludzie sprzed 500 lat uznaliby nasze obecne zawody za głupie, za sposób na rozrywkę i źródło stresu. A ludzie za 500 lat, miejmy nadzieję, będą patrzeć na nas jak na niezwykle bogatych ludzi, którzy grają w gry i szukają sposobów na zabicie czasu.
Ale jednocześnie podkreślił, że historia pokazuje jedno: ludzie zawsze adaptują się do zmian technologicznych. Rewolucja przemysłowa zlikwidowała przecież całe zawody, a jednocześnie stworzyła nowe. Internet zniszczył jedne branże i stworzył inne, o których wcześniej nawet nikt nie myślał. Pytanie tylko, czy tym razem tempo zmian nie będzie tak szybkie, że adaptacja stanie się wyzwaniem samym w sobie. Jeśli Altman ma rację, to 2028 rok może być momentem, w którym ludzkość przestanie być jedyną inteligencją na planecie zdolną do samodzielnego rozwoju technologii. Jednocześnie to wszystko pojawia się w momencie, gdy OpenAI oskarżane jest o gigantyczną manipulację rynkiem i nierentowny model biznesowy, który przynieść ma 14 miliardów dolarów straty tylko w 2026 roku. Jednak pytanie, czy ta strata nie ma na celu globalnego przyspieszenia? Czas pokaże. Rynki mimo wszystko są rozpędzone jak jeszcze nigdy do tej pory, ale zmienność szaleje, co oznacza, że nikt nie wie, w którą stronę aktualnie zmierza świat. W dzisiejszym Teraz Biznes i Świat to już wszystko. Pamiętajcie o subskrypcji, żeby być z najlepszymi i niezależnymi wiadomościami na bieżąco. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!